Do napadów na kobiety dochodzi najczęściej z dwóch podstawowych powodów. Ktoś chce coś od ciebie lub ktoś chce ciebie. Przez lata prowadzenia szkoleń dla kobiet, firm, różnych instytucji, osób prywatnych spotkałem się z różnymi pytaniami. Mamy bardzo dużo pomysłów, mamy bardzo dużo doradców, ale dzisiaj Was do tego zaangażuję. Napiszcie mi koniecznie po tym odcinku w komentarzu, co Wy myślicie na ten temat. Koniecznie dajcie mi lajka, zasubskrybujcie kanał i bądźcie aktywni. No dobra, to, że dochodzi do tych ataków coraz częściej, widzimy. Widzimy w mediach społecznościowych, widzimy to na YouTubach i widzimy to wszędzie. Powody są różne, ale o tym nie będziemy dzisiaj mówić. Dzisiaj będziemy sobie odpowiadali na podstawowe pytanie, co możemy zrobić, bo od tego tutaj jesteśmy. Born Against Violence, urodzeni przeciwko przemocy, ale nie bezradni, nie nastawiający drugiego policzka, tylko ci, którzy myślą i ci, którzy chcą działać racjonalnie, czasami brutalnie i agresywnie, wtedy, kiedy trzeba. Zaczęliśmy od kobiet, ale jeżeli chodzi o rabunki, jeżeli chodzi generalnie o oddawanie swoich kosztowności, oczywiście tyczy się to również mężczyzn, tyczy się to dzieciaków, nastolatków, więc temat nie jest tylko dla kobiet. Przechodzimy do konkretów. Ja staram się Wam tutaj dać samo mięso z moich doświadczeń, ale też powiem Wam, co zrobiłbym ja w danej sytuacji. Pierwsza więc sprawa to jest napad rabunkowy. Czyli mamy sytuację, w której ktoś do mnie podchodzi i czegoś ode mnie chce. Załóżmy, jesteście kobietą i ktoś mówi, dawaj portfel, suko. Dlaczego mówię, że to zależy? Ponieważ każda sytuacja jest inna, każdy ma inny poziom wyszkolenia i czasami mamy większe, czasami mniejsze zagrożenie. Agresor będzie uzbrojony, czasami będzie nieuzbrojony, czasami będzie ich kilku. Czasami w waszym otoczeniu będzie ktoś, kto może wam pomóc, ale przede wszystkim czasem dystans daje ci możliwość zrobienia dwóch kroków w tył i wejście do sklepu i poproszenie o pomoc, a czasami będziesz w ciemnej bramie. No i co teraz robić? To nie jest prosty temat i e, naprawdę zachęcam was, żebyście codziennie budowali swoją odporność psychiczną, odporność fizyczną, żebyście wiedzieli, jak reagować w stresie, ponieważ w stresie najczęściej dochodzi właśnie do tych e, sytuacji. Nie ma czegoś takiego, że ktoś do was podchodzi, e, chce od was portfela, samochodu, zegarka, wy jesteście wyluzowani. Gdybyście byli wyluzowani, znaczy, że jesteście turbo wyszkoleni, ale wtedy wiecie, co robić, czy oddawać, czy nie. Ale jeżeli czujecie się bardzo, bardzo zestresowani, jesteście kobietą, ktoś jest bardzo agresywny, czujecie niemoc, po prostu oddajcie ten portfel cholerny, ten samochód, ponieważ nic nie jest warte waszego zdrowia i życia. Ale teraz zastanówmy się, kiedy walczymy, a kiedy e, oddajemy. Dobra, weźmy sobie od razu taki hardkorowy przykład, że jesteście na parkingu i ktoś do was podchodzi i mówi: dawaj samochód, dawaj kluczyki. Tylko orientujecie się, że z tyłu w samochodzie jest dziecko, które śpi. I teraz, jak skomunikujecie się z tym agresorem? Ja naprawdę polecałbym wam W tej sytuacji, żebyście w jakiś kontrolowany sposób oddały te kluczyki, ale musicie najpierw zabrać dziecko, no przecież nie ma innej możliwości. Czy wiecie, jak się komunikować? Czy wiecie, jak e, w sposób, który będzie kontrolowany, oddać te kluczyki i jak najlepiej to dziecko wyciągnąć? Tego właśnie uczymy na szkoleniach i w ten sposób pracujemy. Każda sytuacja jest stresująca i wszystkie symulacje muszą być robione na stresie. Dużym naprawdę stresie. A więc zarówno w tym hardkorowym przypadku, kiedy mamy dzieciaki w samochodzie, dziecko w samochodzie i przy oddaniu portfela musimy oddawać te nasze drogocenne rzeczy w sposób kontrolowany. Co to oznacza? Że musicie cały czas obserwować zmiany sytuacji, musicie reagować na zmienne. To, że wy oddacie czasami portfel, nie zawsze oznacza, że ten atak się skończy. Agresor nie musi wcale przestać. Czasami, jeżeli próbuje ci wyrwać torebkę, to czasami lepiej ją puścić. Ale skąd wiemy, co jest w głowie tego chorego skurczybyka? Wszystko więc trzeba przećwiczyć. Walka, ucieczka, oddawanie rzeczy pod kontrolą. To jest bardzo istotne. Ale przechodzimy do opcji numer dwa. Czyli ktoś chce nie czegoś od ciebie, tylko ktoś chce ciebie. I ktoś chce dokonać przemocy seksualnej, ktoś chce cię porwać, ktoś chce zrobić ci krzywdę. I teraz niezależnie od płci w tej chwili mówimy. Jeżeli ktoś chce ciebie, musisz po prostu walczyć, musisz spiąć całe ciało, musisz się skoncentrować. Wiem, że to jest trudne, ponieważ stres i panika będą ogromne, ale nie daj się przenieść w inne miejsce. Jeżeli ktoś mówi ci, że masz być cicho, to masz krzyczeć. Nie daj się przenieść w inne miejsce, postaraj się być tak głośna i agresywna, jak tylko się da, a czasami musisz użyć podstępu. Mogę tutaj dawać wam różne tipy, ale prawda jest taka, że wszystko trzeba przetrenować, więc internet jest bardzo dobrym miejscem do tego, żeby mówić o pewnych rzeczach i akcentować pewne rzeczy, ale nie jest miejscem na to, aby dawać szczegóły, ponieważ nie ma możliwości, żeby ktoś nauczył się wszystkich tych rzeczy przez internet. To jest tylko dodatkowa wiedza. Moje zdanie jest takie, jeżeli ktoś chce ciebie, musisz walczyć, zwracać na siebie uwagę i zrobić wszystko, żeby nie dać się przenieść w inne miejsce. Masz krzyczeć, masz być agresywny, agresywna po to, żeby zwrócić na siebie uwagę. I teraz, czy możemy liczyć na to, że ktoś mi pomoże w takiej sytuacji? Umiesz liczyć, licz na siebie. Więc uzbrajajcie się w umiejętności specjalne. Postarajcie się budować swoje skille, bądźcie w formie, nauczcie się rozpoznawać. Pamiętajcie, że świadomość sytuacyjna to jest absolutny numer jeden, jeżeli chodzi o samoobronę. I pamiętajcie o tym, że naprawdę dzieją się złe rzeczy dookoła nas, nie bądźmy przerażeni, bądźmy przygotowani i naprawdę nauczmy się myśleć w stresie, a to jest naprawdę najtrudniejsza sztuka. Jeżeli chcielibyście wiedzieć więcej na temat bezpieczeństwa samoobrony, poznać zasady, to zapraszam Was oczywiście do wejścia na stronę jarosław rogowski kropka p l, gdzie znajdziecie Akademię Bezpieczeństwa, kurs A B C Bezpieczeństwa w formie online, gdzie macie samo mięso, jeżeli chodzi o moje dwadzieścia pięć lat pracy. I pamiętajcie o tym, że Internet i każdy kurs online może naprawdę Wam bardzo dużo dać, ale najważniejszy to jest trening na żywo, więc niezależnie od tego, czy kupicie go ode mnie, czy nie, to najlepiej spotkać się jest na żywo. Pamiętajcie o tym. Każdy materiał online, każda książka, każde wideo to jest tylko materiał pomocniczy. Trzeba to wszystko przepracować na żywo. Trzymajcie się.